Wystarczy iskra, by rozpalić wielki ogień. Od jego żaru już wokoło wszystko płonie. I tak z miłością Bożą jest, gdy raz doświadczysz jej. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wysłuchaj nas, Boże, i udziel nam doskonałego pokoju, abyśmy przez wszystkie dni naszego życia z radością oddawali się Twojej służbie i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny doszli do Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Boże Wszechświata, od Ciebie pochodzi wszelka doskonałość. Zaszczep w naszych sercach miłość ku Tobie i daj nam wzrost pobożności. Umocnij w nas wszystko, co dobre i troskliwie strzeż tego, co umocniłeś. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże.
Wystarczy iskra, by rozpalić wielki ogień. Od jego żaru już wokoło wszystko płonie. I tak z miłością Bożą jest. Gdy raz doświadczysz jej, rozgłaszać chcesz każdemu ją, każdemu dać ją chcesz. Wystarczy iskra, by rozpalić wielki ogień miłości. Chcę, przyjacielu mój, byś w Bogu znalazł szczęście. Miłości Pan dziś do mnie wszedł, każdemu chcę go dać. Wystarczy iskra, by rozpalić wielki ogień miłości. Wystarczy iskra, by rozpalić wielki ogień miłości. Dziękuję Jezu za prawdę wiary. Dziękuję Jezu za prawdę wiary. Wystarczy iskra, by rozpalić wielki ogień miłości. By rozpalić wielki ogień, ogień miłości. Miłości Pan dziś do mnie wszedł, każdemu chcę go dać.